Witajcie moi drodzy, troszeczkę walczę tutaj z ustawieniami teraz kamery, bo widzę, że znowu coś Facebook chyba zmienił. Także mm, finalnie robię takie ustawienie, w sensie nie panoramiczne, ale pionowe, czy nie wiem jak to określić. Tak czy inaczej coś się tutaj zmieniło, dlatego zrobiłem dwie takie próby, falstarty. Moi drodzy, króciutko chciałem nagrać materiał o Izraelu i zapowiedzieć też, że od jutra, bo to nie jest nowa kwestia, ja już nagrywałem live omawiające temat Izraela już kilka lat temu, także bodajże mam siedem live'ów w tym kontekście, także też krótko chciałbym tutaj zapowiedzieć, że od jutra codziennie będę kolejno wstawiał te live'y, by przypomnieć, o co w tym wszystkim chodzi. Dzisiaj, dzisiaj troszeczkę dodatkowych informacji, bo nie ma przecież sensu, bym znowu wszystko powtarzał, to co już jest nagrane, powiedziane dawno temu, także to nie jest tak, że wybuchła wojna teraz, no i ktoś tu zgaduje, że coś się dzieje, albo nie wiem, panikę sieje, czy, czy, czy jakkolwiek. Izrael ma bardzo duże znaczenie w kontekście przyjścia Pana. Niestety wielu chrześcijan, wiele grup, wiele zrzeszeń chrześcijańskich odrzuciło całkowicie Izrael jako państwo, jako naród wybrany przez Boga, zastąpiwszy go Izraelem duchowym. Tak to nazywają zarówno Świadkowie Jehowy, ale też adwentystyczne kręgi i tym podobne. Uważają, że Bóg odrzucił Izraela i po części jest to prawda, bo rzeczywiście tak się stało. Bóg odrzucił Izrael po, definitywnie po śmierci Jezusa Chrystusa, po ukrzyżowaniu Chrystusa. Czyli tak Chrystus powiedział w przypowieści, kiedy, kiedy to zabili syna Pana winnicy, tak? Zasłona w świątyni została rozerwana na dwoje. Bóg opuścił ten naród. Wcale to jednak nie znaczy, że to ma trwać i się nigdy nie zmienić. I tutaj musimy zrozumieć pewne sytuacje, bo ten live nagrywam też po to, bo jest wielkie zamieszanie, ludzie jak gdyby nie rozumieją do końca, o co chodzi i gdzieś tam mówią, ale bo przecież Izrael jest taki zły, albo Izrael robi takie złe rzeczy w Palestynie. Inni mówią, że ale to wcale w Izraelu to nie jest Izrael. Mieszają, gdzieś tam zasadzają takie wątpliwości w ludzi, że już nikt nic nie wie.
wśród osób, które nie mają jakiegoś głębszego wglądu w to, co się dzieje. Przede wszystkim ten Izrael, który jest państwem Izraelem w Izraelu, to jest ten Izrael, nie ma innego Izraela. To jest ten Izrael, w którym, o którym mówi nam proroctwo z Księgi Ezechiela o Dolinie Suchych Kości, co proroczo oznaczało przywrócenie narodu izraelskiego. W jego miejscu, tam gdzie dwa tysiące lat temu została zburzona w siedemdziesiątym roku Jerozolima i Żydzi zostali wzięci do niewoli i przez dwa tysiące lat nie istnieli. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku znowu powstało państwo Izrael. I tak to jest to państwo Izrael. Nie dajcie sobie tam gdzieś mówić jakieś e, dowody, ktoś przedstawia, no, że to nie jest ten Izrael. Biblia nic nie mówi o tym, nie ma żadnego proroctwa, by w Izraelu pojawiło się e, e, państwo, które mm, jest tylko, wiecie, mówi, że jest Izraelem, a nie jest Izraelem i potem, nie wiem, tajemniczo ma zniknąć z pola widzenia i potem ten prawdziwy Izrael przyjdzie do Izraela. Nie. To państwo Izrael, które jest w Izraelu, to ten prawdziwy Izrael, to ten biblijny Izrael, to ten Izrael, którego dotyczą wszystkie proroctwa, jeśli chodzi o ten czas wielkiego ucisku, poprzedzającego wielki ucisk oraz przyjście Pana. Także nie dajcie sobie tam gdzieś robić wodę z mózgu, że to nie jest ten Izrael. To jest wszystko po to, by odsunąć jak gdyby nasz umysł od proroctw biblijnych. Tutaj zachęcam bardzo głęboko wszystkich, którzy zwią się chrześcijanami, byście naprawdę zaczęli głęboko analizować proroctwa biblijne, nie jakieś proroctwa współczesne, bo takich nie ma. Słowo Boże jest zamknięte. Ludzie szukają gdzieś nowych rzeczy, nowych objawień, których nie ma, a przy okazji nie znają w ogóle tego, co Słowo Boże mówi nam na te czasy, proroctwa, które dotyczą Izraela, czasu poprzedzającego przyjścia Pana, wielki ucisk, tysiącletnie królestwo, po co, dlaczego i dla kogo. Wiele osób nie ma w ogóle o tym pojęcia. Musimy pamiętać, że jeśli chodzi o Izrael i to, co się tam dzieje, to wcale nie znaczy, że Izrael ma być idealny, to wcale nie znaczy, że Izrael jest dobry dzisiaj, bo nie jest. Bo to nie jest państwo, które jest nawrócone do Boga, to nie jest państwo, które przyjęło Jezusa. I to nie jest ich zasługa, że potoczy się sprawa tak, jak się potoczy. Chodzi tutaj o nic innego, jak uświęcenie imienia Bożego. Musimy pamiętać, że Palestyna dzisiaj i tam wszystkie te muzułmańskie kraje, które są w pobliżu, to był kiedyś wszystko ziemia Kanaan oraz Filistyńczycy. Historia była taka, że Bóg dał im tę ziemię, ten kraj, miodem i mlekiem płynącą, nie dlatego, że im się należało, tylko dlatego, że Bóg im tak wybrał i poświęcił te narody ościenne na zagładę. Dlatego, że to nie były dobre narody, to były narody, które paliły swoje dzieci, które było, były bardzo agresywne, bardzo um, krwawe i tak dalej, i tak dalej. Bóg poświęcił je na zagładę. E, narzędziem Bożym kiedyś był naród wybrany Izrael, który działał jako jego ręka. Bóg bardzo wyraźnie powiedział, by te narody, by się z nimi nie łączyć, by je wytępić, nawet co do dziecka, kobiety i zwierzęcia. Może ci się to wydawać brutalne, może ci się to wydawać niesprawiedliwe. Tak samo zresztą jak potop i tak samo jeśli chodzi o przyjście Pana wkrótce, e, podobne sytuacje będą miały miejsce. E, te narody miały wyginąć, te narody miały zostać wybite, gdyby Izrael był posłuszny, nie odchodził od Boga, nie buntował się, zrobił to, co Bóg mówi, to do dzisiaj mieszkaliby w ogóle tam, gdzie mieszkają i nie byłoby już Filistynów, czy nie byłoby tematu, który dzisiaj jest, czyli Pakistańczyków. Jednakże dlatego, że Izrael robił inaczej, buntował się przeciwko Bogu, oczywiście łączył się z tymi narodami, łączył się nawet w paleniu dzieci i innymi rzeczami. Dlatego sytuacja jest taka, nie inna. Jak wiemy, dwa tysiące lat Izrael nie miał żadnego narodu, był rozsiany po całym świecie. Ale to Bóg. Bóg dał proroctwo nie ze względu nawet na Izrael, ale swoje imię jeszcze raz, bo takie dał obietnicę Abrahamowi. Takie obietnice zostały dane praojcom. I obojętnie co by Izrael zrobił, jak bardzo byłby odstępczy, Bóg nie odchodzi od swoich obietnic. To trzeba zrozumieć. Dlatego pomimo tego, że Izrael nie działa dobrze, nie jest za dobry, no a jest to jedynie owoc tego, że jest poza Bogiem, te wszystkie przecież tysiące lat, to Bóg jest wierny to, tym obietnicom. Jak wiemy, sam wielki ucisk jest po to, jest zresztą nazwany uciskiem Jakuba, Jakub to Izrael, a więc jest głównie i będzie ten siedmioletni ucisk dla Izraela, by się nawrócił. Tak, a więc wiemy, że w linii prostej powstanie Antychryst, który postawi Izrael, ochroni, postawi go, wyróżni go nad całe, <clears throat> praktycznie można powiedzieć, inne narody.
Przez ten okres trzy i pół roku, połowę Wielkiego Ucisku, naród izraelski będzie wywyższony na cały świat. Dlatego uznają tego antychrysta za Chrystusa, którego przecież oczekują, bo Żydzi wciąż oczekują swego, na swojego Mesjasza, na swego Chrystusa. <clears throat> Gdy przyszedł Jezus na ziemię, i zawsze tak było, że Izrael był zawsze pod jakąś okupacją, poprzez swoje grzechy, odstępstwo od Boga, wpadali w niewolę, czy to filistyńską, czy to egipską, babilońską i tak dalej, i tak dalej. Zawsze działo się to poprzez jego odstępstwo. Nic z tego nie, nie musiałoby mieć miejsca. E, Dlatego też nie inaczej e, stało się wszystko, co się stało. Więc pamiętajmy, że to nie chodzi o to, że Izrael jest dobry, że Izrael jest nie wiem jaki tam. Chodzi o obietnice Boże, chodzi o nawrócenie tego narodu i proroctwa, które Bóg dał. I teraz kolejna rzecz. Bóg dawno wydał wyrok na, już właśnie wtedy, zanim Izrael został wytępiony z tamtych granic, by położyć kres tym ościennym wyznawcom Allaha, czyli muzułmanom. Okay? Dojdzie teraz do bardzo drastycznych wydarzeń. Ta wojna się pogłębi. Wszystkie te kraje muzułmańskie połączą się razem i wyruszą przeciwko Izraelowi. To znajdujemy znowu w trzydziestym ósmym rozdziale również Księgi Ezechiela, czyli atak Goga z Magog. I tam te wszystkie, czy ci się to podoba, czy nie, wszystkie kraje muzułmańskie, które w wielkiej liczbie się złączą, padną, zostaną rozgromione przez Boga po to, by Bóg uświęcił swoje imię i by się stało to, co tysiące lat temu miało się stać, czyli wyrok na te wszystkie muzułmańskie kraje, <clears throat> Allaha i tak dalej. Ok? Kiedyś ta nazwa oczywiście była troszeczkę inna i tak dalej. Pamiętajmy tutaj, że tu nie chodzi o Izrael sam w sobie, ale tu chodzi o Boga, o Jego wyroki, o Jego obietnice związane z Abrahamem i tak dalej. Dlatego tak to ma być. Nie dlatego, że jest piękny i super Izrael teraz, że Bóg to wszystko zrobi. A więc Izrael musi przejść przez bardzo ciężkie chwile. Jak wiemy, wielki ucisk później, gdy pojawi się po tej wojnie Goga z Magog, właśnie Antychryst, który wprowadzi w okres pokoju przez trzy i pół roku, będzie wywyższony, tak jak mówię, na cały świat Izrael. Powstanie świątynia. Pod koniec tego okresu trzech i pół roku Antychryst zasiądzie w tej świątyni i ogłosi się Bogiem. Wtedy będzie otwarcie oczu dla Izraelitów, zobaczą, co zrobili.
I gdy w jakikolwiek sposób się temu sprzeciwią, no to wtedy Antychryst pokaże swoje oblicze. To, co jest, jeśli chodzi o Izrael, widzi cały świat. Cały Izrael to obserwuje, mówi, o, że tak Izrael nie jest taki święty. I w tym momencie dojdzie do tego i podburzy to Antychryst, <clears throat> że całą winę praktycznie powinien wziąć na siebie Izrael. Wtedy cały świat ruszy po to, by wytępić Izrael. Wiemy, że szatan zawsze chciał to zrobić. Już za czasów po śmierci Jezusa, czyli początek pierwszego wieku i tak dalej, kiedy to cesarz Neron rzymski powstał, palił na stosach Żydów, zabijał ich na arenach, całe rodziny, tak? Rozszarpywane przez lwy albo gladiatorów. To była jedna z prób po to, by wytępić Żydów. Kolejna próba mamy Holokaust, jeśli chodzi o Hitlera, drugą wojnę światową. Szatan to chce zrobić po to właśnie przeciwko Bogu, by nie wypełniły się jego obietnice, by ten naród zniknął całkowicie z powierzchni ziemi. Jego ostateczny atak to będzie właśnie atak najpierw Goga z Magog, a później Antychrysta z wojskami całego świata. Jak czytamy w Księdze Objawienia, <clears throat> Antychryst obejmie władzę nad całą ziemię i królowie oddadzą mu na krótką chwilę, na jedną godzinę, w cudzysłowie oczywiście, bo to jest symboliczne, władzę. Wtedy już Izrael nie będzie miał żadnej ochrony. Wyruszy na niego ten, któremu uwierzyli, że jest Chrystusem, Mesjaszem, i pod wodzą wojsk całego świata będzie całkowicie dążył do tego, pod czy nad wzgórzami Megiddo, czyli biblijny Armagedon, by całkowicie wytępić Izrael. I w tym momencie mamy przyjście Chrystusa z jego braćmi, z aniołami, <clears throat> jak Paweł nam napisał, że tchnieniem swoich ust zgładzi Antychrysta. Proroczo mamy napisane, że Chrystus stanie na tej górze, z której został wzięty do nieba. Gdy to aniołowie mówili do uczni, że dlaczego się tak wpatrujecie w tego Chrystusa, który <clears throat> został od was zabrany. W ten sam sposób przyjdzie i wróci. Więc wiemy, że cieleśnie tak odszedł w tym ciele, którym odszedł Chrystus, przyjdzie z powrotem i stanie na tej samej górze. Księga Zachariasza nam mówi, że ta góra się rozpadnie na dwoje, a ci, którzy uwierzyli w Chrystusa z Żydów, uciekną tym wąwozem, a Chrystus z braćmi, z aniołami rozprawi się z wojskami Antychrysta i samym Antychrystem. Także dla wielu oczywiście to są bajki, dla wielu jest to fantazja, <clears throat> a dla nas są to żywe proroctwa. Tysiące proroctw biblijnych, a na samym Chrystusie spełniło się około czterysta proroctw malutkich, włącznie z tym, gdzie się urodzi, że będą jego szaty rzucać losy, że nie zostanie mu złamana żadna kość, gdy umierał. Wiemy, dwóm złoczyńcom połamali kości, Chrystusowi nie, bo już nie żył. <clears throat> Wszystkie te mniejsze, większe się sprawdziły proroctwa i inne proroctwa, dlatego mamy my jako wierzący rękojmy tego, że to wszystko się spełni.
Świat nie musi tego przyjąć i nie jest w stanie tego przyjąć, dlatego że dla nich to są bajki, jest to w ogóle abstrakcja, ale my tego oczekujemy. Dlatego jak najbardziej oczy na Izrael, jak najbardziej wszystko się zacznie od Izraela. Pamiętajmy, że to są obietnice Boże. I wielki ucisk, który spadnie na świat, jeszcze raz jest po to, by to, co się dzieje teraz, a później wielki ucisk jest po to, by obudzić Izraela, by go pobudzić do tego, by zrozumiał, co zrobili, w sensie zabili Mesjasza, który do nich przyszedł, czyli Jezus. Jezus wydał proroctwo, kiedy mówił o tym, mówiąc o Żydach, o, o Jerozolimie, <clears throat> że nie zobaczycie mnie więcej, dopóki nie powiecie błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pana. Jest to proroctwo, którym Chrystus powiedział w tym kontekście, że się nawróci Izrael, uzna Jezusa za Mesjasza. I to już będzie wtedy za późno, wtedy będzie już stać u, u bram Antychryst z wojskami i nie będzie żadnej szansy, ale oni się wtedy nawrócą i wtedy przyjdzie Chrystus. Także <clears throat> pamiętajmy o tych zasadach. Izrael to prawdziwy Izrael, nie ma tam nic pokręconego. To nie znaczy, że Izrael jest dzisiaj dobry, że ta strona nie ma dwóch, ta wojna nie ma dwóch stron i tak dalej. Jednak nie jest to tylko dla tego narodu, ale głównie dla Boga, dla Jego imienia, dla dawno wydanego wyroku na te narody, dla uświęcenia imienia Bożego ponad imię Allah i ponad muzułmanizm. To się wszystko stanie. <clears throat> Kto nie wierzy, nie musi, ale pobudzam do tego, by obserwować sytuację. Czy to już jest ten czas? Nie możemy powiedzieć na sto procent. Może się wszystko uspokoić, <clears throat> ale siłą rzeczy wszystko będzie dążyć do tego, o czym powiedziałem. Ja mam taką cichą nadzieję, że jest to ten czas, bo dzieją się bardzo złe rzeczy i widać już jak gdyby kumulację tego wszystkiego, ale na pewno nie jest to czas tak czy inaczej, by lekceważyć tą sytuację. <clears throat> Wstajmy, wyprostujmy swoje głowy, bo przybliżyło się nasze wybawienie, tak powiedział Chrystus. Gdy zobaczycie, że to się wszystko dzieje, nie trwóżcie się, ale podnieście wasze głowy, bo przybliżyło się wasze wybawienie. Bardzo wam dziękuję. To takie krótkie informacje i od jutra zaczynam postować cały cykl live'ów na temat tych wydarzeń. Wiele dobrego, moi drodzy, niech wam Bóg błogosławi.